Ja mam wrażenie, że Robert jest introwertykiem i oczywiście z jednej strony charakter i osobowość Roberta spowodowała, że jest tam, gdzie jest, że w pewnym momencie był jednym z najlepszych napastników świata. Dzisiaj, no wiadomo, jest coraz starszy, więc to jest normalne, że ta forma już nie będzie tak wysoka jak jeszcze 2 czy 3 lata temu. Natomiast ja myślę, że czasami to jest sprzeczne z byciem kapitanem, bo jesteś introwertyczny, jesteś zainteresowany tak naprawdę sobą, swoją karierą i to nie ma w tym nic złego, bo sportowiec musi o siebie zadbać, prawda? Bo jak sam o siebie nie zadbasz, to nikt albo mało kto jest w stanie ci pomóc, więc Robert był bardzo mocno, mam wrażenie, sfokusowany na wszystko, co wiąże się z byciem zawodowym sportowcem. Ale nie wiem, czy w jego głowie starczyło czasu na to, żeby opiekować się jeszcze innymi, wiesz? A jednak kapitan to jest ktoś, kto niekoniecznie musi być najlepszym piłkarzem. Kapitan musi mieć czasami takie podejście ojcowskie, czasami to musi być starszy brat, musisz mieć cierpliwość, żeby rozmawiać ze swoimi kolegami.